Siemanko widzowie, dzisiaj będzie kolejny odcinek ze Strongman Simulator, bo wam ta gra się bardzo i to bardzo podoba. Tysiąc wyświetleń ma pierwszy odcinek z tej gry, więc postanowiłem, że nagram dzisiaj i dobijemy tysiąc stręcza. Wreszcie po tylu latach. X D. Po tylu latach. Normalnie. Yy... Niestety szybko nie będziemy tak wbijać pieniędzy jak na live'ie, bo wtedy na przykład taki... Yy, no po prostu osoby brały mnie do wagonika i po prostu, no, sobie podnosiłem najlepsze rzeczy z gierki. Ale teraz już nie ma tak łatwo. Dobra, jak będziemy mieli tysiąc, to urosnę i wtedy będę wreszcie... Dobra, lepiej już wyglądam niż wcześniej. Ja mam taki sposób, że ja biorę to, to i to. Boże, z typem się zgliczowałem. No nie. Co tutaj się dzieje w ogóle? Nie pytam. Zaraz mamy tysiąc. Już zaraz będzie w ogóle... A, bo tutaj są tutaj te ci ludzie, co mają powyżej. Ale tak myślę, gdzie są ci ludzie, którzy mają na przykład te pięć tysięcy i no. To już wiem. I za trzy, dwa, jeden. Mamy tysiąc. I chyba nie urosłem, bo muszę się zresetnąć. A jak teraz nie urosnę, to po prostu to mówi się trudno. Już urosłem, jak dobiłem tysiąc. No, chyba urosłem, jak dobiłem tysiąc. Ale już jestem większy niż wcześniej. Więc jest kozacko. W ogóle to jest zwierzak za dwa miliony. Po prawej. Więc jest kozacki. Byliśmy go na live'ie. Jakby coś, to tamten live się zakończył, dlatego, bo po prostu jednym słowem yy, internet mi wywalało.
I no widzowie. W sumie możecie dać łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby ten odcinek też miał bardzo dużo wyświetleń. Lub nie wiem, chociaż... Dobra. Pięć łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii. Tylko pięć łapek w górę. Bo wiem, że wy możecie nawet dobić dziesięć łapek w górę. Pod tamtym odcinkiem było siedemdziesiąt łapek w górę, więc... Ja wiem, ja w was wierzę, że dużo dobijemy. Teraz lecimy po pół tysiąca, a dalej lecimy po tysiąc. O, już teraz tylko będzie z górki. <clears throat> Bo za to dużo zarobię. Teraz się szybko, tylko najgorsza teraz będzie rzecz, czyli ćwiczenie, bo po prostu ja bym wolał, nie wiem, że mogę, nie wiem, to na przykład dziesięć razy szybciej za pięćset robuxów. Bo to tak wolno leci tu, że no po prostu chyba siedem z, ten siedem tego, co jest przed sekundą lub jedna sekunda. I no, ćwiczymy dalej. Yy, nie wiem, teraz zbieramy półtora tysiąca, dalej dwa tysiące i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem. Będzie więcej odcinków z tej gry, ale to zależy od łapek w górę. I jak się oczywiście, jak i o ten, i wyświetleń. Więc no. Yy, w ogóle tam są jacyś ludzie, co mają tyle rzeczy, że ja bym chyba nie dał rady. I już zaraz koniec ćwiczenia, mam prawie tysiąc sto. Dużo. Już jest tysiąc sto. Mamy. Tyle w sumie jak pod ym, tamtym, jak pierwszym odcinkiem X D. Trochę. Dobra, tutaj bierzemy tyle tego, tutaj tyle tego, tutaj tyle tego, teraz tyle tego. Ale już najlepszego nie weźmiemy. No ale damy radę.
O Boże, bo ja już, bo ja wczoraj nawet e, nie mogłem tego podnieść, tylko to i to mogłem. Ale tą to ledwo mogłem podnosić. A teraz to już nagle o wiele lepiej. Już mogę wszystko podnosić. No, jest koks. Zbytnio nie wiem, co mówić szczerze. Ale Boże, jak to już dużo kosztuje. sześć tysięcy. I no, ćwiczymy dalej. Czemu ja mam tutaj czarną koszulkę? Nie wiem. Koszulka jest cała niebieska, tu jest czarna, więc trochę dziwne to. Yy, w ogóle ten. Zobaczyłem przed chwilą, czy mnie dobrze słychać i takie inne. I no. Podnosimy to dalej. Już mamy tysiąc sto pięćdziesiąt, więc jest koks. Yy, I no. No co mogę więcej powiedzieć? No. Podnosimy nadal. Yy, ale suby te sto to bardzo szybko wbiliśmy. Yy, I no. Za dwa miesiące będzie konkurs na PaySafeCarda dwadzieścia złotych lub Google Play. I no. Nie wiem, ta osoba, która wygra, mo- będzie mogła sobie wybrać. O, wywaliłem się. Mm. Dobra, idziemy. O nie. Dobra, damy radę. To musimy zrobić tak. <coughs> Idziemy ze wszystkim. Damy radę. Tylko trochę tak trzeba skręcić i pierwsze rzeczy już się sprzedają i już essa. Mamy pół miliona. Dużo. Bardzo dużo. Mój zwierzak zniknął. Ciekawe. To już drugi raz mi zniknęło. To pojawia się i znika. I no. Podnosimy dalej.
I już mamy tysiąc dwieście tysięcy. Znaczy tysiąc dwieście, nie dwieście tysięcy. Koteł, ogarnij się. Yy, I no, podnosimy. Podnosimy. W ogóle już jesteśmy wyżsi od tego. A tam jestem duży. A nie, dobra, to nie ta kraina. To nie ta kraina. Jeszcze trochę podnosimy nadal. Jeszcze tylko sto pięćdziesiąt tysięcy. I no. Już siedem tysięcy nam zabiera. No spoko. I tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Już mamy siły, więc jest koks. W ogóle spróbujmy tędy, spróbujmy tu przejść. Będziemy mogli przejść. Nie możemy przejść. A czy możemy to? No i jest łatwo. Łatwo się przeniosło to. Tutaj jestem ja. Bakłażan! Dobra, to nie wiem. Pomidor. Marchewkę chociaż. Dobra, już wiem, jak nazwę ten odcinek. O, ale ciężka ta marchewka. siedemdziesiąt pięć tysięcy za jedną marchewkę? A mogę dwie? Dobra, nie mogę, trudno się mówi. Idziemy do wcześniejszej krainy. Tu się bardzo szybko zarabia. I no. Zbieramy jeszcze więcej. Yy, idziemy dalej. Nie wiem, ile ten odcinek już ma minut, ale trochę ma. I zarobiliśmy no w miarę dużo, bo dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące już mamy. W tym odcinku spróbujemy dobić tysiąc pięćset. Ale coś myślę, że się nie uda niestety, ale nie wiem, spróbujmy. Dawaj! Koteł, dasz radę! Wszystko podnieść!
To jest tylko wszystko. To nie jest aż. I już zaraz będziemy, tylko musimy jeszcze trochę. Dobra, zaraz te bilardy. Dobra, zrobię tak, bo wtedy się szybciej jakby chodzi. Jeden bilard już jest mniej. I już łatwo się idzie. Jest dziewięćset tysięcy! O mój Boże, sam zarobiłem dziewięćset tysięcy bez pomocy widzów. Nie wiem, może damy radę dzisiaj tysiąc pięćset. W ogóle ile jeszcze jest minut odcinka? trzynaście minut. Spoko. Yy... No, podnosimy dalej. Następne odcinki chyba będą z muzyką, bo nie wiem. Chociażby była muzyka, bo to nie wiem. Nie wiem, nie wiem. No i podnosimy dalej. I jest koks. O, jeszcze dużo. Mm. Jeszcze sześćset tysięcy, miałem dziewięćset iks de. Długo to schodzi, ale też zaraz urośniemy. Chyba na tysiąc pięćset się rośnie. A byłem gdzieś taki o do mojego nawet do, do pasa byłem. Jednym słowem. I no. Teraz jestem do głowy. Czy jeszcze kilka dni temu byłem do pasa, bo wczoraj to byłem gdzieś tutaj. A teraz jestem taki wielkolud. Taki miś gumiś się ze mnie zrobił, kurde. Misie gumisie. Mm. Dobra, jeszcze trochę. I no. Jeszcze chwila i już mamy osiem tysięcy już w ogóle. Czy ja urosłem? Nie urosłem. Ale już jestem wielki. Wielki jak nie wiem. Jak Rodan po roku w Rosji. Bo Radan jest większy ode mnie. Bo on więcej gra w tą grę. I on jest koksem w tą grę.
Idziemy dalej. I mamy no siedemset tysięcy. Więc dobijamy półtorej tysiąca. O Boże, ale jak gigant jestem teraz. W sumie mam takie. Więc półtora i tysiąca idziemy na tamtą okrainkę. A tam jest moje skrzydło. No. tysiąc czterdzieści. Znaczy tysiąc czterysta, nie czterdzieści. I nadal podnosimy jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę i ma, będziemy mieli tysiąc pięćset siły. tysiąc pięćset podzielić na sekundę to nie wiem ile. Więc no. O, taki gdzieś będę właśnie byczeku. To taki duży jak byczeku. Mniej więcej. Ale oczywiście jak to dobiję, bo teraz to nie jestem, ja jestem dwa razy mniejszy ode niego. Nie no, tylko trochę jestem mniejszy od niego. Ale dobra, bierzemy wszystko. Wszystko na maksa. Jeszcze to. I no, już się o wiele łatwiej idzie. I teraz już mamy. Ostatni raz ćwiczymy i mamy tysiąc pięćset już. Zaraz. Nie wiem, co to, to jakieś... Ta krainka trochę oślepia przez to, o, ale to mniejsza z tym. Już za chwilę będziemy na farmie. Jeszcze chwilę, tylko troszkę jeszcze muszę w sumie ponabijać. Mam nadzieję, że wystarczy, bo jak nie wystarczy, to trochę przypał. Nie no, na pewno wystarczy. I no. Ostatni, nie dziesięć tysięcy. I już to... No, mamy, mamy. Koks. Powinniśmy się zwiększyć. A jeszcze nie wiem, czemu się nie zwiększyliśmy, ale albo trzeba trochę więcej jeszcze tego mieć. I no, bierzemy wszystko.
Idziemy. Mamy tysiąc pięćset strength'a, więc chyba mogę już się uznać za dobrego gracza w tej grze, nie wiem. Jeszcze nie jestem taki jak ten typ. Ej, smutno mi. Mam tysiąc pięćset, a nie jestem taki duży jak ten typ. Nie wiem, może jak zrobię reset charakter, będę dłuższy. No bo już od pięciuset się nie zwiększyłem. Więc dobra, ćwiczymy, ćwiczymy, ćwiczymy. I no, zrobimy reset teraz sobie charakter. Czy jestem olbrzymem? Chyba się trochę zwiększyłem. Nie. Dobra, nie jestem taki sam chyba. Nie wiem. Muszę podejść do tego typa. To wtedy zobaczę, czy jestem większy od niego, a nie, nie wiem już, gdzie on jest. Albo zmniejszymy się po prostu do tego, to zobaczymy, czy jestem większy. E, jestem chyba taki sam, więc X D. Jednak się nie powiększyliśmy. Ale no i tak już jesteśmy. No. No już trochę dobry jestem w tą grę. Hmm, dwa pomidory, jeden pomidor. No pomidora mogę podnieść. Teraz chodź tu, byczeku. Może, bo on jest taki szybki. Jak nie wiem. Dobra, nie, on jest ode mnie trochę lepszy, bo on ma Gamerbod. A ja jeszcze tego nie mam. Więc dobra, widzowie. W następnym odcinku zrobimy się jeszcze więksi. Tylko musi być pięć łapek w górę, więc dajcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły was żadne odcinki z tej gry, bądź po prostu innych gier na moim kanale. No i pa!